Witam kochani serdecznie na kolejnym już dzisiaj odcinku, bo już jeden wleciał rano. Kto nie widział, zapraszam, zachęcam do oglądania podsumowania zdrapek majowych. Wynik wyszedł naprawdę pięknie. A teraz nagrywam dla Was premierę nowych losów. Dzisiaj 1 czerwca, w Dzień Dziecka, Lotto postanowiło wypuścić nowe losy. Worki z kasą kupowane, wszystkie w jednym miejscu. Jak widzicie, 11:05, 11:05, 11:05. Tylko 3 sekundy różnicy w wydruku. I zacznę może od tego pierwszego. Zasady już Wam mówię, nie podglądałam, tak jak zawsze jak kupuję losy, nigdy nie podglądam, tylko wrzucam do torebki czy do samochodu i dopiero przy nagrywaniu, bo nie chcę wiedzieć wcześniej, co tutaj mam. Chcę się bardzo zdziwić i zaskoczyć razem z Wami, wygraną lub niewygraną. Tutaj sobie już szukam pisaka, już nie pamiętam, który dobrze pisał, bo dawno nie nagrywałam losów. A chodzi o to, że tutaj mamy, już Wam pokażę, tutaj mamy wygrywające liczby i mamy tutaj worki z liczbami. Jeśli trafimy worek na przykład 48, to tutaj jest plakietka razy 1, więc tą wygraną mnożymy razy 1. Jak jest razy 3, to wygraną mnożymy razy 3. Zaraz zobaczymy, jak tutaj u mnie to będzie wyglądało i wtedy jeszcze na bieżąco będę Wam tutaj tłumaczyć. Tabela wygranych wygląda w ten sposób, że jest 12 stopni od 10 zł za zwrotu, bo ten los kosztuje 10 zł, do pierwszego stopnia 12 tysięcy główna. Losik po 10 zł, ja mam 3, czyli 30 zł na taki test. I szukamy. Ustawiam i szukamy. Szukam liczby 17. 17 nie ma, 4. Jest dużo czwórek, ale nie ma. 16. Nie ma. 11 nie widzę. 27. 6. Jest 6. Uuu, jest worek 6. Mnoży razy 1, czyli 15 zł. 7. Nie ma. I 43. Nie ma. 15 zł. To już mam połowę z odcinka odzyskane. O i właśnie o to chodzi. Tu mam 15 zł pod tym workiem i tutaj mnożę razy to. Czyli 15 zł.
O, pięknie. Czy wy widzicie ten pisak? Widzicie chyba. <laughs> Tak sobie wybrałam. O, szósteczka trafiona. Dobra, drugi losik. Drugi wydruk. Co mi tutaj da? Szukam 21. 21, nie mam. 30. Nie mam. 43. Nie mam. 39. 9. Jest 9. O kurczę. Druga dziewiątka. Druga piętnastka. 9, 9, 15 zł. A czy może być więcej? Czy one się sumują? Czy można trafić dwie? 8 nie ma, 35 nie widzę. Czy można więc zastanawia mnie to, czy można trafić więcej worków? Zaraz się dowiemy. Wygrane sumują się. Tak, czyli można trafić więcej worków. Ja tutaj trafiam pojedynczo. Ale ładnie. Już zwrot z odcinka mam. Ostatni losik. I tutaj szukamy. I tutaj szukamy. Tu pewnie już nic nie będzie. Wątpię, żeby trzy po kolei wydrukowali. Lotto dało wygrane, ale szukamy. 7. Nie widzę. 33. Nie widzę. 29. 49. 39. 28. Nie ma. 48 i 35. Nie widzę. Czyli ten los jest pusty, ale ja sobie go zabiorę i jeszcze zeskanuję pod maszyną. W sumie wszystkie trzy sobie jeszcze sprawdzę. Ale ładnie. Na 30 zł wkładu, 30 zł odzyskane, bo trafiłam dwa worki z 15, z 15 zł. Czyli mam z mnożnikiem 1, tylko szkoda, ale jest. O. Kto jeszcze dzisiaj nie testował losów, to zachęcam. Próbujcie nowości. Jak niedługo sobie postanowiłam, że zrobię sobie odcinek z losami, to na pewno jeszcze taki losik u mnie wystąpi. Pięknie dziękuję wszystkim za obecność. Życzę wysokich wygranych, miłego, udanego dnia i weekendu całego. I zapraszam na kolejne odcinki. Będą po kolei teraz znowu będę wrzucać kolejne odcinki z waszymi propozycjami.
I jeszcze kto nie widział dzisiejszego, który wrzuciłam rano z podsumowaniem maja, to też zachęcam, żeby zobaczyć, jaki piękny wyszedł wynik. Rewelacyjny. Także ja muszę kupować zdrapki w moim mieście, w moim punkcie, bo widzicie, jak testuję inne miejscowości, stolice. <laughs> To była klęska. Dobra. Ja Wam dzisiaj premierę losu z wynikiem bardzo satysfakcjonującym. Odzyskałam, co wydałam. Także <laughs> tak można się bawić z lotto. Do usłyszenia, do zobaczenia, kochani, jutro w kolejnym odcinku. Pa!